Dzień dobry Państwu. Dzisiaj pierwszy dzień września i tutaj u nas w Mississaudze, jak myślę, wszędzie na całym świecie, gdzie są Polacy, obchody wybuchu, rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej. To właśnie przez to, przez to wielkie wydarzenie, przez to tragiczne wydarzenie jesteśmy tutaj i tyle Polaków jest rozsianych na całym świecie. Zapraszam. Obchody zorganizowały Kongres Polonii Kanadyjskiej, oddział Mississauga.
Polacy walczyli na wszystkich frontach drugiej wojny światowej. Od Westerplatte poprzez Wisłę, Anglię, Tobruk, Monte Cassino aż do Berlina.
On behalf of the Polish Con- Canadian Congress Chapter Mississauga, Leszek Błaszczak and Konrad Dąbrowski, myself, we wish to welcome all who have gathered here today to commemorate this important day. We would also like to extend a special welcome to Reverend Father Ojciec Bogdan Osiecki, pastor of Saint Maximilian Kolbe Parish.
Szczególnie pragniemy przywitać szanownych gości, weteranów polskich sił zbrojnych. Niestety niewielu z nich żyje. W ostatnim roku na wieczną wartę odeszli lotnik dywizjonu trzysta trzy Bolesław Bujaczuk. Również Zbigniew Gądek, kawaler Orderu Virtuti Militari, uczestnik bitwy pod Monte Cassino. A z kolei witamy z nami panią Marylę Gądek, żonę pana Zbigniewa Gądka. At this time I would like to invite our special guest and dignitaries to the microphone for a brief greeting. Bardzo proszę o ojca Bogdana Osieckiego z parafii Maksymiliana Kolbe o modlitwę za ojczyznę i tych, którzy oddali życie w jej obronie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, naród, który nie pamięta o przeszłości, też nie będzie wiedział, dokąd zmierza. O tym pamiętali wszyscy ci, którzy walczyli i oddawali swoje życie za wolność ojczyzny, tego ukochanego miejsca z wszystkimi najbliższymi, których mieli przy sobie. Należy im się nie tylko nasza wdzięczność, ale i nasza Pamięć z oddaniem i jakością naszego życia, bo to oni są u podnóża i na tym lądzie, na którym my budujemy swoje szczęście i przyszłość. Niech w tej modlitwie, w której będziemy i pamiętać o nich, i o nas, i o Polsce, i o Kanadzie, o całym świecie, który może być podzielony wojną, będzie przesłanie Boże, Księcia Pokoju, tego, który wprowadza jedność, ale tego, którego chcemy słuchać. Welcome all of you, and on the behalf of our ancestors, we want to have this prayer in this special way, as we've heard so many times from the John Paul the Second. The nation which does not remember the past will not know where it's going to. And from my personal life, I would like to share that all my parents, mom and dad, went through the Second World War as children. My grandparents went through the war, my uncles were in the army. Most of my family remember what is that. And after the Second World War, when we grew up, they did not want to tell us much about that, what really happened. And after even worse, they did not mention about Soviet Union, who attacked us as well, because they were afraid about us, what might happen to us as a children, grandchildren. It was the fear even many years after war. And because of that, we always want to have them in our heart, how much they suffered during the war and after the war as well. And now let us pray together the prayer that they said as well so many times during their lives and during the war. Ojcze nasz.
We would now like to welcome to the microphone the Consul of the Republic of Poland in Toronto, Mister Piotr Frelek.
Today we commemorate one of the single most important events in the world history. eighty-five years today, as Nazi Germany marched into Poland, the Second World War began. This single event would change the rest of the world. On September first, once again, Poland's independence was endangered by its historically aggressive neighbor, Nazi Germany. sixteen days later, another historically aggressive neighbor, Soviet Russia, would invade from the east. It is worth noting that the Second World War veterans are an integral piece of the fabric which make up the Polish community in Canada. After the war, many of them could not return to the communist Poland, and instead they found a safe haven and happy life here in Ontario, Canada. With every passing year, there are less and less of them, but they are still here, and we can personally thank them for their bravery, sacrifice and war efforts for the independent Poland. Za ich męstwo i poświęcenie dziękuję w imieniu swoim i narodu polskiego. Cześć i chwała bohaterom. Dziękuję.
Proszę Państwa, jeszcze chcę Państwa poinformować, że dzisiaj rano dostaliśmy list od pana Europosła w tej chwili, Arkadiusza Mularczyka, który zajmował się sprawą odszkodowań wojennych i pozwolę sobie przeczytać. Szanowni przedstawiciele władz Kanady, szanowni przedstawiciele władz miasta Mississauga, szanowni przedstawiciele Konsulatu Generalnego R P w Toronto, drodzy przedstawiciele Kongresu Polonii Kanadyjskiej Organizacji Polonijnej, drodzy zebrani goście. Nasz kraj stracił siedemdziesiąt osiem tysięcy kilometrów kwadratowych swojego terytorium w wyniku nielegalnej wojny Niemiec. Straty materialne w stosunku do majątku narodowego były najwyższe ze wszystkich krajów europejskich i przez wiele pokoleń utrudniały rozwój gospodarczy Polski. Dziś mija także dwa lata, w którym w symbolicznym miejscu na odbudowanym Zamku Królewskim w Warszawie zaprezentowaliśmy raport o stratach wojennych poniesionych przez nasz kraj w wyniku niemieckiej agresji na Polskę. Obszerny trzytomowy raport autorstwa Instytutu Strat Wojennych, którego pracę miałem zaszczyt koordynować, to staranny, szczegółowy zbiór faktów, danych i obliczeń dotyczących ogromnej skali zniszczeń wyrządzonych Polsce i Polakom. Raport obejmuje dane dotyczące między innymi strat demograficznych Polski, wyceny pracy niewolniczej, strat w wyniku zagłady polskiej inteligencji, dane ekonomiczne, wyceny strat żywnościowych, utraconego P K B, strat materialnych, a także w zakresie dóbr kultury i sztuki czy w bankowości i ubezpieczeniach. Zespół oszacował szkody wojenne na kwotę jednego biliona sześćset miliardów dolarów. To rachunek, który do tej pory nie został uregulowany. Kolejne rządy w Niemczech unikały tematu repar-, reparacji dla Polski, a naszym obowiązkiem jest wołać o sprawiedliwość i zadośćuczynienie wobec ofiar. Od zakończenia wojny Niemcy, sprawcy ludobójstwa na narodzie polskim, nie poczuwają się do mar-, do moralnego ani prawnego obowiązku wypłaty odszkodowań za popełnione zbrodnie wojenne i wyrządzone szkody.
The Nazi invasion of Poland marked the start of a conflict that would engulf the entire world in unimaginable suffering. Poland, a nation of resilience, of courage, was the first to face the horrors of this war, enduring immense loss, as we heard, and devastation. As we reflect on this dark chapter, we gather here at the Polish Patriots Monument To remember those, to honor those, the memory of those who fought and perished for freedom. And we have veterans here with us. And I'm delighted always here to be at the Polish Cultural Center with all levels of government. We have the Deputy Mayor, Matt Mahoney, who speak. We have Sheref Sabawy on behalf of the province. But again, we as a community, we stand united against tyranny, against oppression. And I just want to thank the Polish community for always being there, understanding that we must fight for our freedom, fight for our democracy. Dziękuję bardzo.
Thank you very much, and I'm very happy and delighted to be here today with each one of you to commemorate the eighty-fifth anniversary of the start of the First World War. And the fact that I see a lot of people coming today to attend this commemoration is a testimony about the commitment of the Polish community to, to protection of uh, freedom, democracy, and it's served as a reminder for all of us about what happened. Unfortunately, that history tends to, to repeat itself. Many and
Całe jeszcze moja komenda baczność!
Polska nie zginęła, a my żyjemy. Dziękuję bardzo. Szanowny ojcze, dostojni goście, weterani, członkowie wszystkich organizacji i wszyscy Państwo tutaj zebrani.
Panie pośle, co pan sądzi o zmianach w historii Polski, jakie się właśnie dokonają w kontekście tych rocznic, które my tutaj obchodzimy? O tym, że my obecnie będziemy uzgadniać historię Polski z takimi narodami jak Niemcy, czy mówi się też o, o narodzie ukraińskim, czy państwie ukraińskim. Co pan sądzi na temat właśnie tego, że prawda będzie no, mniej ważna, bardziej ważne będą uzgodnienia?
Wie pan, to nie jest rzecz nowa, jak pan sam wie, bo to, że Polska zaniedbała, nie miała swojej polityki historycznej po drugiej wojnie światowej, jest rezultatem tego, to, to co mamy teraz, jest rezultatem braku tej polityki, braku zaangażowania, bo w jakiś sposób wierzono, że historia się sama obroni. Nie, historia się sama nie obroni. Historii trzeba bronić, tej prawdziwej historii, tak jak demokracji, tak jak wszystkich praw, które mamy, trzeba bronić, bo nam ktoś zabierze. Jak pan pewnie zwrócił uwagę, nawet w przemówieniach dzisiejszych dwóch polityków, którzy przemawiali, no, mówili o armii nazistowskiej, nie armii niemieckiej. Ja wiem, że to jest detal, ale to jest bardzo ważny detal, o którym powinniśmy pamiętać. Nas nie napadli naziści, nas napadło najazd na Polskę i rozpoczęcie wojny było przez armię niemiecką. Naziści byli u władzy, ale wie pan, to jest nazywanie armii niemieckiej armią nazistowską, to jest tak, jakbyśmy dzisiaj nazwali armię kanadyjską liberalną armią Kanady. Bo, bo wie pan, jakbyśmy brali pod uwagę, kto obecnie rządzi, kto obecnie formuje rząd. Wie pan co, no, no w, ja myślę, że jest dużo pracy do zrobienia. Nie wiem, czy jest wola w obecnym rządzie w Polsce, żeby to robić. Ja kiedy jeszcze byłem, byłem prezesem kongresu i sprawowałem różne funkcje, bardzo mocno zachodziłem Zabiegałem o to, żeby w Polsce się zastanowiono nad tym, żeby wydać trochę pieniędzy, ustalić budżet na obronę nie tylko dobrego imienia Polski i Polaków, ale obronę historii Polski. Jakoś nie ma zrozumienia do dzisiaj, nie ma zrozumienia potrzeby, aby to zrobić. Mam nadzieję, że to się zmieni.
No ale były pieniądze, pływały jachty, Niepodległość, jest Instytut Pamięci Narodowej, więc są jak gdyby takie e, chęć jest przynajmniej.
Wie pan, ja nie wiem, czy to jest chęć, to jest troszkę tak, tak wiesz, wie pan, na wystawę, jak to się, wie pan tutaj ładnie mówi, window dressing, wie pan, do poważnych rzeczy, do poważnych programów muszą być zaangażowane poważne pieniądze, poważny budżet, ludzie, profesjonaliści, którzy się znają na tym, którzy potrafią przekazać informacje, bo to jest walka, to jest walka o prawdę, tak jak o wszystko inne. To jest walka o prawdę. I niestety w to są zaangażowane pieniądze, pieniądze, są zaangażowane fundusze i każdy polski rząd powinien mieć nie prawo, ale obowiązek wydawania pieniędzy na właśnie ten cel. Niestety tak się nie dzieje.
Bardzo dziękuję.